Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie będzie połączone z krótką modlitwą do Zbawiciela, która pomoże Ci uwolnić się od lęku, stresu i trudnych emocji. Wysłuchaj nagrania w spokojnym, cichym miejscu, najlepiej przed lub po osobistej modlitwie. Delikatnie zamknij oczy. Być może po całym zgiełku dnia spragniony jesteś ukojenia, wyciszenia. Tu, w bliskości Chrystusa, odnajdziesz prawdziwy spokój. Jezusowe serce pełne jest kojącego miłosierdzia, miłości, która jest balsamem na każdą ranę. Pozwól, by Twoja dusza otworzyła się na prawdziwą Bożą obecność. Byś całym sobą poczuł, że Pan Jezus jest tuż przy Tobie. Jesteś bezpieczny, jesteś zaopiekowany. Przy Zbawicielu nic Ci nie grozi. Biblia mówi: Jezus stojąc zawołał donośnym głosem: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. Być może są sprawy w Twoim życiu, które wymagają wielkiej zmiany. Być może sam potrzebujesz wewnętrznej przemiany. Co jest takiego w Twoim życiu, co chciałbyś zmienić? Jakie trudne emocje Ci towarzyszą, których chciałbyś się pozbyć? Zaufanie Bogu jest niczym biblijna scena, gdy święty Piotr próbował chodzić po wodzie, idąc do Pana Jezusa, kroczącego po jeziorze. Gdy ufasz Bogu, możesz zrobić wszystko, dokonać niemożliwego. Jednak gdy zaczynasz wątpić, zaczynasz tonąć.
Jeśli otaczają Cię głębokie fale swych zmartwień, emocji i problemów, zaufaj temu, który pokazał Ci, jak chodzić po wodzie. On nie boi się żadnych fal. Przy nim jesteś bezpieczny, nawet bez łodzi. Powiedz Panu Jezusowi, że wierzysz w Niego całym sercem. Powiedz, że z Nim nie lękasz się niczego, że pragniesz iść po wodzie, trzymając Go za rękę, pokonywać przeszkody, patrząc wprost na Niego. Poproś, by Pan dodał Ci sił, by oczyścił Twe serce z wszelkich wątpliwości i lęków i wlał w Ciebie prawdziwy spokój. Poczuj, że woda żywa wypływająca z Chrystusowego serca wpływa prosto w Twoją duszę. Przepełnia całe Twoje ciało i umysł. Poczuj, że woda żywa oczyszcza Twe myśli. Wypłukuje z Ciebie smutek, żal, gniew i wszystko, co niszczy Cię od wewnątrz. Poczuj się pełen miłości, nadziei i dobra.
Ten, który zamienił wodę w wino, może również zamienić Twój smutek w wielką radość. Może całkowicie przemienić całego Ciebie, całe Twoje życie, Twoją rodzinę, Twój dom i wszystko, co Ciebie dotyczy. Obserwuj, jak woda żywa zmienia każdy aspekt Twego życia, jak otwiera Cię na Twoje życie. Dodaje Ci odwagi do pokonania własnych barier. Pan przygotował dla Ciebie wiele cudów. Oczekuj ich z wiarą i radością dziecka Bożego. Z Bogiem nic nie jest w stanie Cię zniszczyć. Niech Pan Jezus Cię błogosławi. Niech pomaga Ci odmienić wszystko, co złe w Twoim życiu oraz oczyszcza Twe serce od lęku i stresu. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.